Żeby w uzupełnieniu do, do, do wykładu Przemka, ale też e, e, widząc tu część osób, które były e, jakiś tam czas temu, pod koniec stycznia w Limanowej, w sumie to w Starej Wsi, w Gminnej Bibliotece na wykładzie poświęconym, tam były trzy wykłady właśnie osobom pochodzących z całego powiatu limanowskiego, które były więźniami Auschwitz, czy zginęły, czy przeżyły, ale też e, później tam e, wynikły pewne rozmowy, tu między innymi się też okazało, że tu właśnie siedzącego pana wójta gminy Jana Skrzekuta, nawet członek rodziny też był w obozie Auschwitz i najprawdopodobniej zginął, nie wiem, to pan wójt tam jeszcze miał się dowiedzieć, ale taki też apel, ponieważ w Limanowej w tym roku były pierwszy raz obchodzone z okazji siedemdziesiątej piątej rocznicy wyzwolenia obozu K L Auschwitz uroczystości, gdzie chcieliśmy wspomnieć, to organizował powiat limanowski, gdzie chcieliśmy wspomnieć wszystkich w miarę możliwości więźniów pochodzących z ziemi limanowskiej, czy związanych rodzinnie, czy tak jak tu też Przemek mówił, którzy działali przez pewien czas na ziemi limanowskiej i stąd zostali wywiezieni przez Nowy Sącz i Tarnów do Oświęcimia. Ich wspomnieć, natomiast starostwo wysłało prośbę do urzędów gmin. Niektóre gminy odpowiedziały, niektóre nie odpowiedziały. Oczywiście te, które odpowiedziały, wysłały listy, na których było około dziesięciu, pięciu osób. Później, jak się okazało, już wchodząc w te wykłady, się przygotowując, ale teraz też w najnowszym numerze Echa Limanowskiego, który będzie w marcu dostępny, okazało się, że tych osób jest dużo, dużo więcej. I tak uśredniając, z każdej gminy, z każdego miasta i gminy, w których jest dwanaście na terenie powiatu limanowskiego, średnio by wychodziło, że około czterdziestu pięćdziesięciu osób trafiło do obozu Auschwitz, a z niektórych gmin napisano, że pięć albo trzy. To jest prośba do Państwa też, jakby Państwo znali swoich y, jakichś krewnych dalszych, prawda, czy bliższych dziadków, sąsiadów, którzy byli w obozie koncentracyjnym Auschwitz i czy go przeżyli albo zginęli, ale żeby jakieś dane tu w przyszłości jakiś kontakt będzie, może na redakcję Echa Limanowskiego albo na e, powiat limanowski też wysłać informacje, ponieważ tu się taka rodzi inicjatywa, żeby taką listę, księgę pamiątkową stworzyć, gdzie inne powiaty stworzyły to. Powiat limanowski czy gminy powiatu limanowskiego tego nie opracowały, a tu się okazuje, że wchodząc właśnie nawet w ten wykład dzisiejszy Przemka, e, tych osób związanych nawet właśnie czy ze Związkiem Czynu Zbrojnego, czy z Związkiem z Walki Zbrojnej, to większość tych osób była powiązana i byli oni aresztowani, ale też ich aresztowani byli współmałżonkowie, rodzice, czasem rodzeństwo, dzieci. Tu nawet wspominając tego Tadeusza Kozdrunia, Przemek tylko mówił, że żona uniknęła zatrzymania, ale Tam i jego rodzeństwo między innymi trafiło do Auschwitz, ale też jego teść, Rudolf Zajder z rafinerii limanowskiej, który akurat był związany z organizacją Orła Białego.
Cześć, Zajder, tak.
Tak naprawdę takich rodzin wchodząc, się okazuje, że dużo więcej. Część tych osób przybyła na ziemię limanowską w, w czasach galicyjskich, czy jeszcze później w okresie drugiej R P, bo byli albo pracownikami rafinerii w Limanowej, albo kolejarzami, albo urzędnikami państwowymi, ale oni później się związali i często wchodząc w bazy obozów koncentracyjnych, czy Auschwitz, czy innych, no to wy, wyskakuje miejsce urodzenia Cieszyn, albo nie wiem, Lwów, Stanisławów, a później się okazuje, że to są osoby, które w takiej Limanowej, dobrej, pół życia czy więcej spędziły, zginęły w Auschwitz, tylko że my, historycy w pokoleniu takim właśnie jak Przemek czy ja, nie jesteśmy w stanie dotrzeć też, że te osoby były związane przez większą część życia, czy jakąś część z ziemią limanowską. Tu też właśnie taki apel w przyszłości może gdzieś w internecie, też może przez stronę czy stowarzyszenia, ale też stronę gminy podamy informacje, żeby te informacje tu właśnie szczególnie od starszych państwa tu mieszkających już dużo lat na terenie czy Dobrej, czy innych miejscowości powiatu limanowskiego docierały, bo przy okazji opracowywania takiego tematu, jak dzisiaj Przemek opracowywał, czy, czy wcześniej tych, tej rocznicy, okazuje się, że tych osób jest bardzo dużo i nikt o nich nie pamięta. A jak nawet jest gdzieś ktoś pamiętany, to zdarza się, czy w Limanowej, czy w innych miejscowościach, że nawet jak jest jakaś tablica pamiątkowa, to niestety są nazwiska na przykład przykręcone, czy imiona, czy nazwiska. I bardzo byśmy o to prosili, żeby też tu jakąś od państwa przekazać sąsiadom, znajomym, żeby to w przyszłości się udało coś takiego zrobić. Myślę, że tu stowarzyszenie, tu pani Małgorzata też pomoże w tym nam, ale też panowie wójtowie, których tu, prawda, mamy kilku na sali, a panowie wójtowie już wcześniej też udawało się przy różnych tu przedsięwzięciach współpracować, są chętni do pomocy, więc no to jest ostatni czas, to jest siedemdziesiąt pięć lat po zakończeniu wojny, osiemdziesiąt po wybuchu. Dosłownie to są ostatnie chwile. To tak dodam na, na marginesie, że w czasie tego spotkania twierdziliśmy w Starej Wsi, że nikt nie żyje związany z ziemią limanowską, kto przeżył obóz koncentracyjny K L Auschwitz. Okazało się, że żyje jedna pani w Limanowej, o której ja nie miałem pojęcia, ale ludzie, którzy od pokoleń mieszkają w Limanowej, nie wiedzieli. Okazuje się, że jest, więc mamy prośbę, może jeszcze ktoś na terenie powiatu limanowskiego żyje, kto był w obozie, może coś nam jeszcze przekazać, jakieś wspomnienia. I tylko tym chciałbym zakończyć i dziękuję bardzo i Przemkowi, i pani Małgorzacie.
Dziękuję, Karol, za ten apel.
Te, które wymieniałem, nie wszystkie wymieniłem, bo jeszcze ofiar było dużo. Mówię tutaj o Buchenwaldzie, o Dachau, osoby, które były wymieniane, to wymaga kompleksowego przeszukania. Dzisiaj jest jakby większy dostęp do tych materiałów, więc naprawdę rzeczywiście powiat limanowski tutaj, w powiecie limanowskim powinna być taka publikacja rzeczywiście opracowana, zawierająca te dane, żeby każdy przyjezdny po latach, po iluś tam latach, gdzie miał korzenie właśnie na tym terenie, żeby mógł odszukać, mógł przyjechać w to miejsce, Przyjeżdżając tutaj, wiedząc, że taka publikacja wyszła i odszukać swoich przodków. Myślę, że to jest ważne też dla takich więzi międzyludzkich, relacji, których w naszych czasach trochę brakuje, szczególnie tutaj w młodszych pokoleniach wchodzi internet, komórki, żebyśmy zadbali o tą taką sferę związaną z tymi najbliższymi relacjami. Jeszcze raz dziękuję.
A żeby te więzi zacieśniać, zapraszamy na kawę.